Cześć, witajcie. Dzisiaj próba odpalenia silnika, który był ostatnio składany, z czego materiał jest na kanale. Dla niezorientowanych zapraszam do oglądnięcia. Jest filmik, jest filmik z tego silnika, jak go rozebrać, na co sobie zwrócić uwagę i tak samo jest filmik o tym, jest materiał o tym, jak ten silnik sobie złożyć i na co zwrócić też uwagę. Ten silnik kupiłem jako uszkodzony za sto złotych, plus przesyłka tam trzydzieści, no ale nie był taki straszny koszt. Silnik niestety jest podtarty, są rysy na cylindrze, nic z tym nie robiłem. Postanowiłem go poskładać w takiej formie, jak był, wymieniając tylko elementy, które były uszkodzone. Z takich elementów był to odprężnik na wałku rozrządu i uszczelniacz zaworu ssącego. Także to zostało wymienione, silnik został umyty, poskładany, zlany świeżym olejem. O-ring na kolektorze ssącym między właśnie tym kolektorem a gaźnikiem oraz uszczelka po, między podstawą filtra a gaźnikiem. Wymieniony jeszcze, został jeszcze wymieniony klin na wale. Co jeszcze? Filtr powietrza nowy, to już wiecie, bo to już było na kanale, o tym było mówione, także to tylko takim szybkim streszczeniu. Szarpak został przełożony z innego silnika. Także mam jeszcze kilka części w razie W. No, nie mam tej najważniejszej, czyli cylindra, który mi najbardziej zależało. Silnik to jest, tak jak mówię, do celów eksperymentalnych. Będziemy sobie nim kosić różne tam chaszcze, bo pod tym kątem ta kosiarka została cała, powiedzmy, że zbudowana, przygotowana pod to, żeby radzić sobie w nierównościach z większą trawą. Tak, tutaj widzimy kółeczka, o których wspominałem. Są to kółeczka, które dostałem od Sebastiana. Także <laughs> pozdrawiam Sebastian bardzo serdecznie i dziękuję jeszcze raz za kółeczka. Plan był taki, żeby <laughs> jakoś ochrzcić tą kosiarkę i kiedy powiedziałem, że obudowa będzie zielona, a kółka będą żółte, no to tak zaczęliśmy sobie żartować, że to będzie tam John Deere. Z tym, że ja to zmieniłem na John Zbir. Także taki John Zbir powstał i teraz zobaczymy, jak długo będzie żył. Tutaj co jeszcze mogę powiedzieć, to została usunięta taka przegroda, którą w każdej kosiarce spotkać możecie. Jest ona montowana w ten sposób tutaj z przodu. <clears throat> Powoduje ona, że jest tutaj lepsze zawirowanie tego powietrza. Taka turbinka się nam robi i tutaj właśnie chodzi o to, żeby tą trawę wyrzucać do tyłu. Zdemontowałem to celowo ze względu na to, że wjeżdżając w trawę wysoką, często tą częścią przygniatamy tą trawę sobie do ziemi i ta trawa nie ma, powiedzmy, czasu, żeby wstać, dostać się pod nóż. I też występuje problem z wykoszeniem większej trawy, bo ta trawa jest bardziej przygniatana. Chodziło mi tutaj o to, żeby ta trawa bezpośrednio wpadając w tym miejscu, tutaj z przodu, od razu w tym miejscu mogła już spotkać nóż. Ona ma miejsce, żeby się podnieść Czy nawet jakaś większa łodyga, możemy tutaj powiedzmy sprawniej atakować tą trawę tą kosiarką wtedy. To, to z takich przeróbek. Natomiast to ma być sprzęt taki, którym, yy, który będzie też służył do takich właśnie eksperymentów odnośnie silnika. Ten silnik, tak jak mówię, jest podtarty. Ten silnik nie wiem ile wytrzyma. Na razie nie kopci, odpala ładnie <clears throat> i to działa. Zobaczymy jak długo, bo to co dzisiaj zobaczycie to jest tylko yy, ułamek tego, co ta kosiarka ma przeżyć u mnie i na co ja ją skażę, bo <laughs> na razie to była tylko taka próba, czy, czy to, to się wszystko trzyma kupy i czy to w ogóle jakoś tam pracuje. Już wiem, że tak i nawet sam jestem zaskoczony tutaj tym rezultatem tego koszenia, bo trawa naprawdę to była gęsta i duża. To, że ten tutaj, że ten wylot się zapycha, to nic dziwnego i to mnie jakoś tam nie martwi, ani nie dziwi. Natomiast natomiast no, zmian, zmian, zmieniony będzie nóż, nóż będzie przerobiony. Myślę, że wykorzystam ten, który jest, tylko dospawam łopatki. Nóż będzie naostrzony, wyważony i wyprofilowany, tak żeby tu trawę mógł jeszcze bardziej rozbijać. Na filmiku poprzednim widzieliście luz, który jest na łożyskach ślizgowych. Wał ma już luz, także ten luz będzie się przekładał też na pracę tego silnika, na jego tutaj kulturę tej pracy i też na, na parametry pewne, więc na pewno jeśli się to porozbije bardziej, to tu są elementy, których już nie poprawimy, nic z tym nie zrobimy. Natomiast jeśli zatrze się bardziej cylinder, to tym samym spróbuję go przehonować w sposób taki garażowy, taki po prostu domowy. I w ten sposób zobaczymy, czy na przykład po wymianie pierścieni na nowe, ile ten silnik jeszcze pożyje. Także myślę, że z tym silnikiem będzie się wiązało dużo materiałów, które będą mogły odpowiedzieć na w sposób taki prosty na to, czy coś warto z takimi silnikami robić, czy ogólnie zawracać sobie głowę jakimiś tam większymi remontami, jeśli nam coś już zaczyna się przycierać, czy wtedy już nie lepiej wymienić sobie silnik na nowy.
Dzięki za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie, hej, cześć.